Piętnaście sekund.
Super. Tutaj są pocięte gałązki buczynowe. A to jest efekt mielenia. O. Drobinki. Idealnie wilgotne. I teraz druga taka porcja. O. I uwaga, będzie huczeć strasznie. No, ale to jest maszyna po prostu. Uwaga. piętnaście sekund. Zobaczymy, jaki efekt. Żeby nie było wątpliwości, że to ściema jakaś. Proszę bardzo. Jest? Jest. No, nic więcej nie potrzeba do tego. Bardzo dziękujemy panu za prezentację.